Wielka Loża Masońska we Włoszech ogłasza, że papież Franciszek de facto realizował idee masońskie. W przypadku Franciszka ja miałem wrażenie, że to jest taki lewacki polityk, który zaplątał się na stanowisku biskupa Rzymu.
A. W kondukcie jedna siostra zakonna, która kiedyś przyprowadziła na spotkanie z papieżem Franciszkiem zakonnice transseksualne. Czyli sataniści szli w kondukcie.
Tak. Cała ta masa tych dzi- dziwolągów musiała się pojawić, musiała, prawda, się pokazać i tak dalej.
No ale to sam Franciszek za życia o to zadbał, bo on
No ja wiem, no, dlatego, dlatego takim był papieżem właśnie beznadziejnym. No. Stany Zjednoczone nie zamierzają robić niczego, żeby odebrać zajęty w dwa tysiące czternastym roku Krym.
w jakim sensie zdradził? Przecież nie miał z Ukrainą żadnej umowy, nie ma ślubu, Ukraina nie należy do NATO, nie jest naszym przyjacielem. Za co ci ludzie giną? No nie ma żadnych postępów w tej wojnie. Ich śmierć nie służy niczemu.